Myślę, że bardzo dużo będzie atrakcji w ramach Dni Japońskich. Od bardzo takich popularnych jak sushi, origami, do może takich bardziej ambitnych, dotyczących na przykład estetyki i etyki japońskiej. Będą również wykłady poświęcone japońskiej świątyni Zen. Będzie również o piśmie japońskim. No i myślę, że wiele, wiele innych jeszcze tematów, które powinny zaciekawić bywalców tego rodzaju imprez w Łodzi.
Czy kultura japońska w Łodzi cieszy się dużym zainteresowaniem, czy raczej jest to niszowy temat?
Ja myślę, że i tak, i nie. Są tematy, które są bardzo popularne, chociażby już tutaj wspomniane origami czy też kaligrafia. Są natomiast tematy mniej znane, takie jak sztuki walki. I tutaj chciałabym przede wszystkim zareklamować aikido, a również koncert na yakumo-goto. Yakumo-goto to nasz instrument klubowy.
Instrument ma parę lat, 200?
Tak, albo 250.
Jeżeli chodzi o sztukę, natomiast tradycja jego sięga bardzo, bardzo dawno. Koto to jest po prostu grupa instrumentów strunowych japońskich. Ten akurat jest dwustrunowy, bardzo w wyrazie ascetyczny, taki spokojny. No trzeba po prostu przyjść i zobaczyć to. Tutaj opisać muzyki trudno słowami.
Czym poza organizacją Dni Japonii zajmuje się klub?
No właśnie, poza organizacją Dni Japońskich to właśnie rozporządzamy owym unikatowym instrumentem, który otrzymaliśmy na wieczyste użytkowanie od profesora Kubota. Jest to Japończyk z wykształcenia etnograf, specjalizujący się z kolei w kulturze europejskiej, szczególnie interesujący się Sartrem, ale do rzeczy, więc ów instrument pochodzi ze świątyni Shinto. Shinto to jedna z dwóch głównych religii japońskich i jako taki był używany powiedzmy w celach sakralnych, natomiast my promujemy ten instrument jako pozwalający na osiągnięcie harmonii w kontekście międzyludzkim, ale również w kontekście związku człowieka z kosmosem.
Czyli rozporządzanie instrumentem, organizacja wydarzeń kulturalnych. Co jeszcze? Może jacy członkowie należą do klubu?
Cóż, członkowie należący do klubu to przede wszystkim fascynaci kultury Japonii. Jesteśmy swojego rodzaju może dziwakami, aczkolwiek wielu z nas też reprezentuje tutaj no, takie kwalifikacje sprawdzone, mianowicie do klubu należą również Japończycy, więc oryginalni dawcy kultury Japonii. Ja mogę powiedzieć o sobie, ja jestem z wykształcenia ekonomistą, napisałam habilitację również z gospodarki Japonii, także prócz filozofii i kultury Japonii interesuje mnie również ekonomia, gospodarka tego kraju.
Wróćmy jeszcze na chwilę do Dni Japońskich. Prosimy o taką dawkę szczegółów, czyli dokładnie w jakie dni i w jakich miejscach będzie można się zapoznać z kulturą Japonii.
Gorkiego ulica.
To jest ulica Gorkiego. To jest bardzo prosty. Właśnie rozpoczyna się druga edycja, taka bardziej tradycyjna. W sobotę 11:30 powitanie, w niedzielę od 11:00, to będzie 24-25 kwietnia. No i staram się tak, żeby było trochę i dla duszy, i trochę i dla ciała. Także i będą wykłady o filozofii, czy wręcz dotkniemy religii Zen, dzięki pani na przykład Monecie Malewskiej. Natomiast będą to też również takie pokazy sztuk walk, czy pokaz, prelekcja i pokaz a propos miecza japońskiego.
O, i walka.
Jak się go i walka przy okazji będzie mieczem.
I walka będzie wręcz mieczem.
Także każdy chyba może coś dla siebie znaleźć. Co do szczegółów, to za każdym razem zapraszamy prelegentów, oni nam mówią jakiś temat, natomiast co tak będzie naprawdę, to sami się dowiadujemy też z tych wykładów, no bo to o to chodzi.
Wystawy jeszcze.
Wystawy, tak, oczywiście wystawa Kimon, tradycyjnie. Wystawa mieczy japońskich, tego już wspomniałem, przy okazji właśnie tego pokazu wytwarzania miecza i pokazu walki tym mieczem oraz wystawa origami tutaj, to też już tradycyjnie na każdych dniach jest prezentowana, także tutaj mam współpracę, można powiedzieć, na stałe.
Reprezentowana. Tak. Oprócz tego pierwszego wiodącego wykładu, który może być trochę trudny, ale na pewno bardzo ciekawy, Życie i śmierć w ujęciu filozofii i estetyki japońskiej. Jest to wykład pani profesor Krystyny Wilkoszewskiej, znanej z przepięknych wydawnictw publikacji albumowych w Polsce. To bardzo ciekawi mnie również taniec buto w wykonaniu teatru Limen. Tutaj jako performerka wystąpi pani Sylwia Hanf. To jest ponoć liminalne doświadczenie, jak mi artystka powiedziała, czyli wyjście poza wszystko. Tu i teraz wszelkie możliwe wyrazy ludzkiej osobowości, ludzkiej egzystencji i to wszystko wyrażone w tańcu. Bardzo serdecznie zapraszam.